Szczęść Boże, moi drodzy. Kolejne nasze spotkanie w naszej serii adwentowej Buty czy Kanapa. Dzisiejsze słowo z drugiego czytania. Z listu świętego Jakuba apostoła: trwajcie cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Moi drodzy, ta dzisiejsza niedziela jest niedzielą Gaudete. To jest taki półmetek adwentu. Może masz jakieś postanowienia, które tobie do tej pory nie wyszły, których nie zrealizowałeś w żaden sposób i czujesz się trochę podłamany, podłamana, bo próbowałeś i nic z tego. Nie przejmuj się. Usłysz dzisiaj te słowo od świętego Jakuba. Trwaj. Trwaj cierpliwie, bracie, trwaj cierpliwie, siostro i niech Pan będzie twoją radością. Ucieszmy się dzisiaj w tę niedzielę radości, że On jest. I On sam będzie za twoje starania, które są najważniejsze, sam będzie dla ciebie nagrodą. Dobrego dnia z Panem Bogiem.